Ej, idę do ciebie, chodź mnie podnieś. Chodź. Ej, ty mnie słyszysz? Kliknij E. Idzie tu. No Kazama, ty to jesteś taki borowiczy. Podnoś, podnoś. No podnoś! Mam 2 H. Dobra, nie gram z tobą. No zobacz, no już ta gultruperka go zabije.
Ej, nie działa mi! Co jest? O dobra, już działa, nie wiem, mam problemy jakieś. No znowu!
Zobacz, co Kazik robi, no.
No co jest? Przeskakuje mi ciągle ten ekran.
Dobra, gramy z Kazikiem piątym. Halo, witam serdecznie.
Elo, elo.
Dawaj areniarza, od razu gramy, trzeba nowości sprawdzić. Dawaj, dawaj.
Duarenka?
No lecimy do areneczka, tak? Smażymy.
Dobra, dobra.
Jak tam, Kazik, słyszałem, że nie spałeś całą noc.
No to prawda jest akurat.
A czemu nie spałeś całą noc? Grindowałeś?
Bo <laughs> nie, bo chłopie nie mogłem zasnąć jakoś, wiesz?
Kiedy idziesz spać?
Gościu. Co?
Kiedy spać idziesz?
A nie wiem, chyba plan jest taki, że do wieczora czeku ten, nie śpię.
A z kim teraz duo?
Z Tuczorem, chłopie, z gościem, którego znam 2 lata już gdzieś, jak jeszcze na YouTubie streamowałem.
A kto IGL-ował u was?
<clears throat> No właśnie, to takie pół na pół trochę było, bo on tam w ruszanej ten jakby tarpował w sumie.
A byłeś dobrym IGL-em?
Tak, ej, kocham te twoje czeku pytania zawsze, nie? <laughs> Jak ty zadajesz te pytania, chłopie, takie. Dobra, stary, ale i tak widzę, że ty stolówę grasz. Zagraj, proszę, zagraj chociaż.
Ale tak się gra na arenie, Kazama. Ty, jak będziesz progresował, to zrozumiesz, że gra się tak już na arenie. To musisz być po prostu dobrym i grasz solo na duo już wtedy po części. Razem się trzymamy też po części, no ale zazwyczaj też, wiesz, jak ktoś potrzebuje pomocy, to idziesz, no.
No dobrze, no okej, no.
No jak będziesz progresował, to zrozumiesz, że tak się gra, ale ty jeszcze nie sprogresowałeś, więc widzę, trzymasz się tego swojego.
<laughs> No nic, <laughs> no nic, nic, no beka mam troszeczkę, no.
No co? Musisz po prostu ludzi robić solo, no to jest duo arena. Musisz być prawdziwy mężczyzna, a nie. Co? Jak będziesz miał 2 na 1 w realu, to co? Też będziesz uciekał i będziesz prosił kobietę, żeby ci pomogła? Nie, musisz 1 na 2, Kazama, tak samo w Fortnite jest. 1 na 2 tu walisz ludzi, rozumiesz? Potrzebujesz pomocy, to lecę do ciebie. Pa. Potrzebujesz, Kazik, pomocy?
Nie wiem, no. Walczę, tak? Jednego zabiłem.
No i zajebiście. I o to chodzi, tak? Jezu, ale to jest pół zniszczone teraz. Aut w ogóle nie ma jak coś, tutaj były respy fur.
Ja walę ziomek, co nawala z tego działka we mnie. Przecież mi się nie chce, stary. Ja walę. <laughs> Nie wierzę w tego chłopa, przysięgam.
I co, Kazik, czujesz bombę?
Tak.
Na pewno jesteś tego pewny?
Niszczę tu każdego. No ta, no mam 3 kile już, chłopie.
Za mocno jesteś jakoś.
Nie, wziąłem sobie do serca twoje słowa, tak?
O kurna.
Po prostu już nie liczę na pomoc, liczę na to, że serio gram solo i tyle. A wtedy liczyłem na twoją pomoc.
Dobra, cio. Nie, musisz Kazama pomóc, zaraz dwa Kazik, chodź.
Ale ja walę się z chłopem też chyba, wiesz?
Nie. Jezu, ale chłopy na mnie tryhardowały, ci powiem, ale zabiłem ich.
No widzisz? No to dobrze, to znaczy, chłopie, że jesteś proplayerem, tak?
Tylko, wiesz, że mam dwa razy więcej killi od ciebie? Kazik, musisz się wziąć w garść.
Dobrze, dobrze, ale z chłopem mnie nie zdenerwujesz. Ja czeku mam tak dobry humor, nie wiem czemu, ale...
Musimy razem grać, wiesz o tym.
No, <laughs> musimy razem grać, chłopie, no nie wiem. Mi się wydaje, że nie właśnie, że ty chcesz, wiesz, grać osobno.
No, ale razem się trzymamy, wiesz o tym. Nie no.
Przed chwilą mówiłeś coś innego.
Nie no, no. Dobra, Kazik, ty się...
Nie, no Igla, nie zdenerwujesz, stary Igla dzisiaj, bo ja mam tak dobry humor.
Ale <laughs> Dobra, Kazama, ty nie sprogresujesz jednak w tej gierce, ty się nie znasz, nie? Ty nie wiesz, co jest na rzeczy.
No przecież gram solo, 4 kile zrobiłem, co ty chcesz?
No ale nie ta, nie no, Kazama.
No co ci chodzi? No nie wiem.
I ty, chłopie, i ty chcesz progresować.
Chłopie, ty tylko masz krytykował całe życie jak taki Polaczek.
No nie będę krytykował, tylko...
Stary, co ty chcesz ode mnie?
I ty chcesz progresować? Kurna.
No i mnie spsułeś.
Tego. Jeżeli lamy tyle nie zabierz, to na liftach będzie się respiła. Człowieku, jak ty ledwo z jakimś chłopem se radzisz.
No jak mnie z działka walą. Uratujesz kumpla? Plecy widzi chłop, uważaj. Dobrze, że mnie nie widzi, uważaj. Ciebie widzi. Ej, Kubik, co sądzisz na temat ramów w Fortnite? <clears throat>
Nie, on tutaj był! Jezu, ten chłop jest botem, tak szczerze powiedziawszy.
Ulecz się. Czemu ja igluję chłopa, co ma, nie wiem, 70 tysięcy ringsów?
To właśnie dobre pytanie.
Dobra, stary, to jest ten, przyzwyczajenie.
Ja już jestem po prostu iglem, stary, nie?
Nie, nie dałem rady.
O, słyszysz mnie, halo, czy nie? Stary.
Nie słuchajcie. Halo, Kazik. No w Fortnite lamy dużo dają. A to do Evila z tym pytaniem, skąd mam wiedzieć, czy dają dużo? No Kazik, no pytasz mi się na sprawy komputerowe, no. Myślisz, że ja się interesuję sprawami komputerowymi na co dzień?
Chłopie, no bo słuchaj, ale wiem, że ty się nie znasz, ale ja po prostu jestem ciekaw, co powiesz. Po prostu wiesz, to tak jakbym stary zapytał, nie wiem, o coś człowieku ciebie, o czym w ogóle nie masz pojęcia. Wzór na deltę podaj na przykład.
No i co?
No, jaki jest wzór na deltę?
A po co mam ci odpowiadać?
No, tak ono.
<laughs> Po co tego?
Dobra, czekaj.
Co, w internecie wpisuję wzór na deltę teraz? Dobra, Kazik, czemu nic nie gadasz?
Nie, ta gra mnie troluje, stary.
Ej, idę do ciebie, chodź mnie podnieś. Chodź. Ej, ty mnie słyszysz? Kliknij. Gdzie tu? No Kazama, ty to jesteś taki borowiczy.
<laughs>
Ale beka, co? Beka. Podnoś, podnoś.
Cicho bądź.
No podnoś! Mam 2 H... Dobra, nie gram z tobą.
No bo ty mnie nie podnosisz, a ja mam ci podnosić, no chłopie, no nie wiem.
Ale jak ja cię nie podnoszę? Przecież podniosłem twoją kartę i chciałem cię wtedy zrezować. Jak miałem cię zrezować, jak mnie chłopy podjeżdżały, ty debilu?
A dobra, to przepraszam. <laughs> Myślałem, że nie.
I teraz padasz, no.
Dobra, nie życz duo partnerowi źle, stary. <laughs> O. Stawiaj się. Dobra.
Dobra, padnij, Kazama, bo to nie ma...
No cicho, no co to jest za duo partner?
Nie... Było partner mówi, że się wali, bo już w ciebie nie wierzę.
No dobra, nie wiem, <laughs> weź, koniec.
A Kazama musi się ogarnąć, bo my przegrywamy arenę ciągle, no. Nie możemy tak.
Czy ty się wywaliłeś? Czego chcesz ode mnie, stary?
Z punktu spadam, no Kazama, no.
Chłopie, masz więcej pera i się sadzisz do mnie.
No właśnie. To czemu ja z tobą gram, jak mam więcej pera?
No to może nie grać ze mną, no nie wiem, to ty mnie zapraszałeś, stary, ja się nie pchałem.
<laughs> No to słuchaj się igla w takim razie, jak mam więcej PR i lecimy Tilted Towers na wieżowiec w Blimpa w dwóch.
Dobrze, będę się słuchał igla, stary. Chociaż sam mam nawyki iglowskie.
Ja jestem lepszym iglem.
Dobrze.
To są jaja. Ej, ta, jak to da daleko bije mocno, nie?
No jak to się pierwszy wywalił? Ja czy ty?
No, bo ja lecę 50-50 na tego, a ty gdzie poleciałeś, nie na Blimpa?
No nie. Ale daj mi grać po swojemu, stary.
Kazik, ile masz punktów?
Nie wiem.
Na arenie. Nie widzisz na dole ile masz?
No czekaj, nie mam czasu.
No ile masz punktów?
Nie mam czasu, muszę się skupić.
Halo? Słyszysz mnie? Jesteś? Kazama.
No tak jestem, stary, <laughs> daj mi się skupić, człowieku. No i nie działa mi monitor.
Ile masz punktów na arenie?
Dobra, działa.
Ile punktów na arenie masz?
No 8520, stary.
Kurna, to my zaraz padniemy z tego czempiona, no. Musisz wyjść teraz. Wyjść to punktów nam nie zaliczy i dostaniemy 0. Halo.
No dobra, weź nie troluj, stary, no proszę cię.
To wbij się chociaż w niego, co ty, to tak ja bym powiedział taki cipci gameplay ci powiem, taki Kazama masz.
Żeby się pokazać gdzieś z jak najlepszej strony, tak? Przed potężną publiką.
Kampisz, chłopie, kto kampi? Na arenie, na arenie i ty chcesz progresować.
<laughs>
Artur Aima jeszcze masz. Ja pierdzielę.
No bo mi zamknij się już, chłopie, proszę cię.
Brawo, brawo, w końcu.
No proszę cię, stary, zamknij się, <laughs> błagam cię.
Zero maca masz jak coś.
No ale po co gadasz fake info? Nie, no ty już mnie denerwujesz, stary, denerwujesz mnie, no.
No wbijaj się w niego, halo!
Dobra, wyczyściłem go. Elo.
Halo? Halo? Nie no, patrz co on robi, on tryharduje, nie?
Better pompa.
No, better pompa, halo, słyszysz mnie?
Harpun.
Widzisz mnie, Kazama?
Jazda. No nie wiem, czy brać jego kartę?
Dobra, poczekaj, to zrobimy mu coś.
No dobra.
On się wywali, no. No zobacz, no już ta gultruperka go zabije.
Ej, nie działa mi! Co jest? O dobra, już działa, nie wiem, mam problemy jakieś. No znowu! Dobra.
<laughs> Oba, co Kazik robi, no.
No co jest? Przeskakuje mi ciągle ten ekran. Dobra.
Naucz się Kazama strzelać, bo masz takiego Artura. Nie no, on padnie, no nie ma opcji, żeby to wygrał już. Finish, finish. Nie no, jak to są jacyś podstawieni aktorzy, nie? Te chłopy to nie wiem co. Oni chyba grają turniej bez budowania.
Gdzie on jest? Czapla. O, tu jesteś. Siema, byku.
No Kazik widzę jest tragiczny.
No nie, kurde, no nie wiem, dobra, ja bym wygrał, ale nie wiem. To nie.
Nie wiem, punkty na arenie mi tracisz, Kazama, no co ty robisz, no?
Ale stary, nie no, ty tak cringe'ujesz, no proszę cię, no stary.
Ale nie no, serio, punkty na arenie mi marnujesz.
No nie zwalaj na mnie winy, jak się wywalasz.
No muszę na ciebie zwalić, a na kogo innego mogę zwalić? Nie na siebie przecież.
Gdzie jest ten chest? To poniżej chyba. <clears throat>
Na mnie chłopy.
Proszę cię, nie wywal się już tym razem.
Wow! O, zajebiście.
O, 48! Na IQ go robiłem, ale niestety no nie miałem już pozycji. Dobra, idź stary, się wywal już.
Właśnie jak podejrzewam.
Podjeżdżasz? Ależ agresywny podjazd, stary.
A, chłop tu zakampi, no zajebiście.
O! Dobra, no i git.
A chłop nad nami, musimy laser, laser. 52, ding, pa.
Tak, pierwszym strzałem już.
Dead.
Leży. Jazda! Wsiadaj, stary.
Dawaj, lecisz, no lecisz, lecisz, stary, no co ty robisz? Szybciej.
Lecę, lecę. Wysiadaj. Taki boost. Widziałeś? Na mnie 50. O, jak kraka dostałem, ja boksuję się. A, to dobra, zapomniałem, że solo. No tak, bo ty nie uznajesz, tak?
Ja też akurat dostałem ładnie.
Jakby grania duo.
Aj. Chłop na double SMG gra jak coś.
Mhm.
70 white dostał.
Dead.
Nice, bestia.
O do mnie, o do mnie. Oni się rzucają na mnie, tutaj w boksie się leczą, na S.
No idę.
Nie no, takie kery, chłopcze, tu leci dla ciebie, naprawdę.
Ciężko mi się myśli, stary, bo ja całą noc nie spałem ogólnie.
Czyli teraz tłumaczysz się, tak?
Nie.
Wymówka, rozumiem, wymówka. White'a mam.
Podjeżdżam, ale głupio to robię.
On solo był, okej. A lecisz, Kazik, dawaj. <clears throat>
No interpują.
Nice, Kazama, ty, forma mutant.
Aha, drugi. Ty, nie wiem skąd w ogóle mi się znalazł w boksie. Nie, skąd mi się ziomek w boksie znalazł, nie? Solo versus solo versus solo.
Okej.
Niespodzianka, człowieku.
Nie wiem, gdzie był ten pad, ale...
Po prawej chyba. Ale teraz to już masz deada i tak, by nie dojdziesz. Nawet jak go zabijesz, to będzie ciężko. I tak, ja obstawiam, że i tak nie dojdziesz chyba. Może woda?
Nie!
Ten ziomek to jest taki szalony, że nic nie robi z tym. No. Dobrze obstawiałem.
A jakbym przegrał, to byś musiał coś zgiftować, nie?
Wygrałbym zakładzik, chłopie.
No, no co ciężkiego było, no, wziąć, musiałem rotować, nie miałem launchpada, chłopcy podciął head i spamił. PlayStation Guy. Zero kill.